To jest właśnie istota tego powszechnego oburzenia. Okazuje się bowiem, że kasa jest, ale tylko dla bogatych i tylko dla swoich, a czasami daje się to połączyć. Proszę bardzo, ten pan, którego widzicie na zdjęciu, to Artur Łącki, najbogatszy poseł Platformy Obywatelskiej, najbogatszy poseł polskiego parlamentu i tak się okazało, że beneficjent programu KPO. Milion, półtora, nie wiem ile dostał on, znaczy nie on, broń Boże, to jego żona oczywiście prowadzi ten hotel, cały ośrodek. No w każdym razie tak się złożyło, że dla niego pieniędzy nie zabrakło. A ten drugi dżentelmen, nie no, tego to znacie, to jest oczywiście Włodzimierz Czarzasty. No to też nie on, to jego żona zdaje się, ma hotel w Spale. No i 400 tysięcy, tak gdzieś przeczytałem, przygarnęła. Żeby było jasne, dla Czarzastego 400 tysięcy złotych to jest tyle, co na waciki. Dla niego to jest tyle, co nic. No ale byłby idiotą, gdyby się nie schylił. No skoro dają, to wziął. No, szczery, lewicowy polityk.